Ponad 60% powierzchni naszego kraju stanowią użytki rolne. Rolnictwo to największa gałąź gospodarki, która wykorzystuje wodę, a tej coraz bardziej brakuje. Rolnicy twierdzą, że tegoroczna posucha może być najbardziej dotkliwą od lat.
Susza daje się nam bardzo we znaki, jest znacznie mniejszy plon niż w zeszłym roku. Można to porównać na trawach, na kukurydzy, na zbożu. Było widać, że w tym roku ta kukurydza jest naprawdę mniejsza niż w roku poprzednim.
Rolnicy powtarzają, że o obecnej sytuacji przesądziła sucha wiosna. Mocniejsze opady deszczu na początku roku spowodowałyby, że teraz plony byłyby w znacznie lepszej kondycji. Największy deficyt wody występuje na Pojezierzu Wielkopolskim, głównie w naszym regionie.
Ta sytuacja wygląda niestety źle, ponieważ na glebach pierwszej kategorii, czyli tych najbardziej podatnych na suszę, suszę wyznaczyliśmy dla wszystkich 13 upraw.
Mowa między innymi o kukurydzy, zbożu ozimym, jarym czy rzepaku. Jak wynika z danych Polskiego Instytutu Ekonomicznego, każdego roku z powodu suszy rolnicy tracą plony o wartości ponad 6 miliardów złotych. Straty w części rekompensują ubezpieczenia. Część wypłaca państwo. Rolnicy mogą zgłaszać się do urzędów gmin z prośbą o oszacowanie powstałych szkód.
Po zakończeniu szacowania strat Ministerstwo Rolnictwa przewidziało na 2024 rok pomoc finansową raczej dla poszkodowanych z tytułu suszy rolników w kwocie 1,5 miliarda złotych.
Zdaniem ekspertów rolnicy i konsumenci mogą liczyć się w tym roku z mniejszymi plonami i ich gorszą jakością. To będzie miało przełożenie na ceny produktów, które mogą wzrosnąć o nawet kilka procent.